A co ty masz? Ty tam zobacz, masz od straży miejskiej prezent.
Gdzie?
Tam o leży w wózku.
No to mi pokaż.
Saszetkę i portmonetkę.
Gdzie?
Tutaj w prawo. Tam pod tymi butami. Saszetka jest, o zobacz. Otwórz, pokaż, co tam jest. No a to wszystko. Tylko jedna para majtek, jedna para tych. No i dobrze, i starczy ci, a po co więcej? A co to? A po... Dobra, ty idź się przebierz teraz chociaż ty. Idź załóż ty, słyszysz? Ewelina, idź się przebierz do szopy tam.
Nie, ja chcę majtki.
No tam są majtki przecież.
Gdzie?
No to wyjmij to jeszcze raz. No, te czerwone, zobacz. Te czerwone to są majtki, o. Tutaj czerwone majtki. Zobacz.